Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. <clears throat> Gdy Jezus dokończył wszystkich swoich mów do słuchającego Go ludu, wszedł do Kafarnaum. Sługa pewnego setnika, szczególnie przez niego ceniony, chorował i bliski był śmierci. Skoro setnik posłyszał o Jezusie, wysłał do niego starszyznę żydowską z prośbą, żeby przyszedł i uzdrowił mu sługę. Ci zjawili się u Jezusa i prosili go usilnie. Godzien jest, żebyś mu to wyświadczył, mówili. Miłuje bowiem nasz naród i sam zbudował nam synagogę. Jezus przeto zdążał z nimi. A gdy był już niedaleko domu, setnik wysłał do niego przyjaciół ze słowami: Panie, nie trudź się, bo nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. I dlatego ja sam nie uważałem się za godnego przyjść do Ciebie. Lecz powiedz słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu, idź, a idzie. Drugiemu przyjdź, a przychodzi. A mojemu słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się nad nim i zwróciwszy się do tłumu, który szedł za nim, rzekł: Powiadam wam, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. A gdy wysłańcy wrócili do domu, zastali sługę zdrowego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Mamy dwa elementy, dwa wątki w tej Ewangelii. Jeden to wielka skromność setnika, bo mówił do Chrystusa, że nie był godny, aby pójść do Niego i prosić, aby uzdrowił sługę Jego, którego bardzo szanował, cenił. A więc wielka skromność.
I również drugi wątek związany z głęboką wiarą. Wiedział, że Chrystus przebywa blisko niego, dlatego zwrócił się przez posłańców, żeby przyszedł, uzdrowił jego sługę. Ale posłał posłańców i powiedział, że nie jest godzien, aby przyszedł pod dach jego, ale wierzył mocno, że jeżeli powie to słowo, uzdrawiam go, tak się stanie. I ci, którzy wrócili do domu setnika, zauważyli zdrowego sługę. A więc, kochani, jakże ważna jest wiara, głęboka wiara i pokora, bo nam się wydaje, że my dokonywujemy wielkich dzieł. Nie. Jedynie możemy na Boga liczyć. Na Boga, który nas stworzył, dał nam życie za pośrednictwem rodziców. Najpierw za pośrednictwem rodziców przekazał nam wiarę, który uczy, którzy uczyli nas znaku krzyża, uczyli nas modlitwy. Najpierw tej prostej: Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze ku pomocy, strzeż duszy ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Później tej pięknej modlitwy Ojcze Nasz. Jest to chyba najpiękniejsza modlitwa. Modlimy się, pierwsza część nawiązuje do Boga. Ojcze, który jesteś w niebie, niech się imię Twoje święci. Później przyjdź królestwo Twoje. I dalej o, o dary codzienne modlimy się. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Przebacz nam nasze grzechy, tak i jak my przebaczamy naszym winowajcom. I dalej to, co jest ważne, odpuść nam nasze winy, jako my przebaczamy naszym winowajcom. A więc warunkiem odpuszczenia nam ze strony Boga jest przebaczenie innym. I to dzieje się w sakramencie pokuty. Ludzie nie wiedzą, jak wielkim darem jest sakrament pokuty. Gdzie niektórzy mówią, a bo jak to ksiądz człowiek może odpuszczać grzech? Nie, Pan Bóg oddaruje. On powołał papieża, biskupów, kapłanów, aby mocą Chrystusa odpuszczali grzechy. Dlatego wtedy, kiedy penitent się spowiada, żałuje za grzechy, później kapłan mówi, ja Ciebie rozgrzeszam w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
A więc w imię Boga w Trójcy Jedynego. Kochani, dlatego chciejmy wzmacniać naszą wiarę, chciejmy żyć święcie, jakie to ważne, bo wtedy zasłużymy na życie wieczne. Niektórzy pytają, czy jest czyściec, czy jest niebo, czy jest piekło. Tak, jest czyściec. Ci, którzy e, nie do końca święci przeszli do, na tamtą stronę, umarli, a więc trafiają albo do czyśćca, albo do piekła, albo do nieba. E, siostra Faustyna miała wizję czyśćca. Mówiła, że to jest wielkie cierpienie, ale tutaj jest nadzieja na życie wieczne. Ale najlepiej, gdybyśmy od razu poszli do nieba. A więc chciejmy brać przykład z wielkich świętych. Nie wszyscy byli kanonizowani. Wiele jest matek świętych, wiele jest ojców świętych, którzy poświęcali się dla swoich dzieci. I wielu z nich poszło od razu do nieba. Mamy taki przykład klasyczny, jak wielkie jest miłosierdzie Boże, przykład związany z ukrzyżowaniem Chrystusa, gdzie obok było dwóch złoczyńców. Prawdopodobnie oni, prawdopodobnie oni za życia nie poznali Chrystusa, dopiero na krzyżu. Jeden bluźnił, a drugi powiedział: Panie, wspomnij na mnie, jeżeli będziesz w raju. I Chrystus powiedział: zaprawdę powiadam ci, dzisiaj ze mną będziesz w raju. Była to najwcześniejsza kanonizacja. Zobaczy, zobaczmy, skoro Chrystus takiemu łotrowi daruje, jak on żałuje za grzechy, to tym bardziej nam, jeżeli zachowamy pokorę, tak jak tenże setnik, jeżeli zachowamy głęboką wiarę i za tą wiarą będą iść uczynki, to wtedy będziemy zbawieni. Kochani, wchodźmy na portal prawy kropka p l. Życzę miłego, pogodnego dnia.